Standardowym rozkładem zimowym.
My lecimy przez Abu Dhabi do Jemenu, na Sokotrę.
Bangkok, Abu Dhabi.
Ile dni?
czternaście. Ten moment sprawdzaliśmy, to jest trzydzieści dwa stopnie.
Cześć Wam, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przed kolejną e, wspaniałą podróżą. Jestem w drodze na e, Sokotrę, a więc na jedną z najpiękniejszych wysp świata, która znajduje się administracyjnie w Jemenie, chociaż de jure, jurysdykcyjnie od dwa tysiące osiemnastego czy właściwie od dwa tysiące dwudziestego roku zarządzana jest z Emiratów Arabskich, z Abu Dhabi. Dlatego też ludzie, którzy udają się na Sokotrę, przede wszystkim chcą podziwiać e, piękno tej wyspy, a po drugie chcą postawić ewentualnie nogę w e, Jemenie. Dlatego, że ze względu na sytuację geopolityczną od dwa tysiące jedenastego czy właściwie dwa tysiące piętnastego roku jest sytuacja ta niepewna w tym kontynentalnym Jemenie. Dlatego te osoby, które chcą być w tym kraju, a chcą to zrobić w miarę bezpieczny sposób, właśnie lecą do Jemenu, na Sokotrę. Są dwie drogi lotnicze na Sokotrę. Sokotrę. Jedną z bardziej popularnych jest właśnie droga z Abu Dhabi. I właśnie teraz jestem w Abu Dhabi, udaję się zaraz na lotnisko, by liniami Air Arabia, wyczarterowanym lotem, który ma miejsce dwa, czasami trzy razy w miesiącu, w zależności od sezonu, udać się na Sokotrę. A że jest to okres tak zwany sylwestrowy, w związku z tym wiadomo, że na Sylwestra dobrze jest się czym, przy czymś dobrym pobawić. Jemen, zresztą też i Sokotra, to jest miejsce muzułmańskie, dziewięćdziesiąt dziewięć procent mieszkańców to są muzułmanie, a więc alkohol jest zakazany. Ale dla turystów, co mało kto o tym wie, jest dozwolony przywóz dwóch butelek alkoholu, obojętnie jakiego, dwóch butelek alkoholu na Sokotrę. A że nie jest powiedziane, ile te butelki mają mieć, to ja zabieram od takie dwie piersióweczki właśnie e, półtora litrowe na Sokotrę. No bo jak Sylwester, słuchajcie, to Sylwester, trzeba go miło e, spędzić. Po Sokotrze będę się poruszał w tak zwanej zorganizowanej grupce, bo indywidualnie e, ciężko jest się poruszać na e, Sokotrze i to Wam wszystko będę chciał po kolei pokazać. Te najpiękniejsze miejsca z tej tajemniczej, magicznej, smoczej wyspy. Do zobaczenia z trasy. Czasami nawet te loty na Sokotrę nie są pokazywane na tablicy, ale dziewiąta rano, zobaczcie, jest Sokotra.
E, Air Arabia, ale to inna firma obsługuje te loty, więc w ogóle ciężko kupić bilety na ten lot. One kształtują się na poziomie około tysiąca dolarów za bilet, tam i z powrotem. Lot trwa tylko dwie godziny dwadzieścia minut. Wiem, że to jest bardzo drogo w porównaniu gdzieś tam do innych miejsc w świecie. No ale żeby się dostać, to tak jak wspominałem, można polecieć samolotem właśnie między innymi z Abu Dhabi. Inną opcją jest przez Aden, na przykład z Kairu, czyli przez Jemen. To jest trudniejsza opcja, dlatego że nie wszyscy chcą lecieć przez kraj, gdzie trwa wojna domowa od dwa tysiące piętnastego roku. Parę dni temu stolica Sana, tam gdzie stacjonują Huti, została zbombardowana, znaczy tam została rzucona bombka przez Izrael. Zresztą teraz, tak jak wiemy, jedni i drudzy rzucają bombki w jedną i w drugą stronę. Nie wiadomo, w którą stronę to w ogóle pójdzie. Niemniej jednak takie bilety przez Aden, one są na poziomie około tysiąca dwustu dolarów z kolei za osobę, więc Sokotra jest wyspą dla bogaczy. Tak właśnie chyba w zeszłym tygodniu ukazał się artykuł w Wprost, to można znaleźć na internecie, dlatego że jeżeli trzeba jeszcze doliczyć dolot do Abu Dhabi czy do Kairu, e, nocleg po drodze ewentualnie, pobyt też tam na miejscu, to naprawdę jest dosyć wysoki, e, wysoki koszt. Idę pod brameczkę i lot trwa, tak jak wspomniałem, dwie godziny dwadzieścia minut. No właśnie, a jak taki bilet kupić? No słuchajcie, nie jest łatwo. Ehm, jak nie zna się bezpośrednio kogoś pracującego w tych liniach, które obsługują e, te loty z Abu Dhabi na Sokotrę, no to nie ma szans, żeby e, kupić bilet. E, no najlepiej przez jakieś biuro podróży, przez jakąś agencję turystyczną, która organizuje wyjazdy na e, Sokotrę. Ja kupowałem pięć miesięcy przed wylotem. I to było już ciężko, dlatego że okres sylwestrowy jest takim, który powoduje, że dużo osób chce tam lecieć. I kopia twojej wizy będzie tutaj zamieniona na oryginał. O, tutaj właśnie wymieniają na oryginały.
No i tutaj jak się wychodzi, to od razu jest tak, wymienialnia pieniędzy. Nie trzeba dużo wymieniać, bo jeżeli jest się na zorganizowanym wyjeździe, to tak naprawdę wszystko ma się zapewnione i śniadania, obiady i kolacje. Ale jakieś pięćdziesiąt dolarów od osoby na te riale jemeńskie można, można rozmienić. I stąd, zobaczcie, ruszają samochody na różne trasy. Ja udaję się najpierw na wschód. Pochmurno. No. No i ruszamy z kierowcą Halebem na wschód wyspy. Opuszczamy lotnisko Sokotra. No i po około dwóch godzinach jazdy od lotniska udaje się dotrzeć właśnie w okolice tej wydmy. I tutaj jest miejsce na obozowisko na dwie najbliższe noce. I właśnie tutaj na dwie noce się zatrzymuję w pięknych okolicznościach przyrody. Tam płynie taka rzeczka, skąd jest brana woda pitna. No rzeczywiście trochę teraz pochmurno jest. E, pora deszczowa to jest tak listopad do połowy grudnia, ale ze względu na to, że klimat zawsze się zmienia, to i tutaj e, również. E, tutaj będą rozbite namioty, tu jest kilka różnych grup, widzę. E, tam widzę, że modli się człowieczek. dziewięćdziesiąt dziewięć procent mieszkańców Jemenu i Sokotry to są muzułmanie. O religii może trochę później powiem. A to piękne okoliczności, słuchajcie, przyrody. Czasami możecie się zastanawiać, jak wygląda sprawa toalet. Otóż ekipy, które tutaj są, przygotowywują bardzo fajnie, bo tak. E, to jest prysznic. Oczywiście można się wykąpać tutaj w oceanie, w morzu, ale woda jest słona, więc fajnie sobie później wziąć kąpiel w słodkiej wodzie. I taka toaletka, zobaczcie. Całkiem znośnie, całkiem fajnie to wygląda. Taka przenośna toaleta, jak się idzie do tego, na Kilimandżaro. Bardzo, bardzo podobny styl. A tutaj mamy egipskiego sępa. Dosyć popularny ptaszek, który tutaj występuje na Sokotrze. No i to są właśnie takie namiociki. E, tu firmy lokalne oczywiście inwestują w to, co jest dostępne, czyli z Emiratów Arabskich. To Quechua, czyli z Decathlonu, to poznajecie. <clears throat> Taki namiocik, ten, który tutaj widzicie, on oficjalnie jest trzyosobowy, ale on jest przeznaczony na dwie osoby. Natomiast są też mniejsze, to zaraz Wam pokażę. To jest przeznaczone dla jednej osoby. O, to jest taki właśnie mniejszy. No, możecie sprawdzić na internecie, two seconds two, czyli jest oficjalnie na dwie osoby, ale śpi tutaj na Sokotrze jedna osoba. Bagaże można trzymać na zewnątrz, nie trzeba trzymać w środku, bo jest bezpiecznie, no chyba że pada.
A tak namiot wygląda już w środku, więc jak chcecie na przykład jakiś plecak położyć czy coś obok siebie, to macie teoretycznie możliwość. I zazwyczaj mm, ci, którzy opiekują się wami, e, oferują też właśnie takie ala przykrycie, taki ala koc, poduszki też jak widzicie i materac, ale co własny śpiwór, słuchajcie, to własny śpiwór. Idę teraz, wejdę na którąś z okolicznych wydm, żeby zobaczyć wszystko i pokazać wam z góry. A, żeby nie było to tamto. No oczywiście udało się przewieźć te dwie małpki po jeden i pół litra, bo tak jak wspominałem, dwie butelki alkoholu turyści mogą oficjalnie wieść i nieważne ile. Na tydzień powinno wystarczyć. Zdrówko. No, ruszam w końcu na te wydmy. Tutaj też okoliczni mieszkańcy przychodzą, a ten to chyba raczej turysta lata. O, proszę. Mieszkańcy przychodzą i właśnie tak spędzają czas. Dzisiaj jest piątek, dwudziesty siódmy dzień grudnia, a więc to jest też czas oczywiście dla rodziny, bo to jest dzień wolny. Jak ja nienawidzę po wydmach wchodzić. Robisz krok do przodu, pyk, krok do tyłu, ale już widoki są coraz ładniejsze. Jupi! Udało się! O matko! Odwrócę kamerkę, żebyście mogli popodziwiać. Trochę odsapnąłem, podziwiajcie widoki, a ja trochę poopowiadam. Słuchajcie, Sokotra, właściwie archipelag Sokotra składa się z czterech wysp. Największy to jest Sokotra. Sam archipelag ma trzy tysiące osiemset kilometrów kwadratowych, a sama wyspa Sokotra trzy tysiące sześćset kilometrów kwadratowych. trzysta osiemdziesiąt kilometrów na, czy tam czterysta na południe od Półwyspu Arabskiego, czyli od tej właściwej, właściwego Jemenu, bo Sokotra należy do Jemenu. I sama wyspa jest dwieście czterdzieści kilometrów od Somalii, ale jeżeli weźmiemy wyspę Al-Kuri, która jest, należy do archipelagu Sokotry, to jest już tylko dziewięćdziesiąt kilometrów od rogu Afryki. Charakteryzuje się wysoką bioróżnorodnością. Jest tutaj mnóstwo endemitów. Mówi się, że około, a jedni mówią trzydzieści siedem, drudzy czterdzieści osiem procent gatunków roślin to są endemity, dziewięćdziesiąt procent gadów. No fauna w ogóle jest też, też niesamowita, flora jest niesamowita. A Sokotra znajduje się na płycie afrykańskiej, a więc Sokotra to Afryka. Wyspa ma sto trzydzieści kilometrów długości i pięćdziesiąt kilometrów szerokości. Mieszka tutaj około siedemdziesiąt tysięcy osób. W stolicy Hadibu mieszka około piętnaście tysięcy osób. Brudna, syfiasta, może tam, e, może tam e, zaglądnę. Tak mija powoli pierwszy dzień po przylocie na Sokotrę. Trochę w nietypowy sposób to zrobiłem, dlatego że zazwyczaj jak się przyjeżdża na Sokotrę, to się zazwyczaj zaczyna od części tak zwanej zachodniej. Ja zacząłem od części wschodniej z prostej przyczyny. Prognoza pogody była taka, żeby lepiej tutaj przyjechać, a dwa, Sylwestra chcę spędzić, bo taki jest plan, pod smoczymi drzewami.
Zejdę, wejdę, wezmę kąpiel, bo woda jest, temperatura jest teraz około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni Celsjusza i woda ma podobną temperaturę. Wezmę szybki tak zwany prysznic i kolacyjka i coś głębszego i do spania. No schodzić to ja mogę szybciutko, raz, dwa, trzy, trzy, pięć, osiem i schodzę. Super się schodzi. No woda po prostu bajka. Rewelacja. O, dwudziesty siódmy dzień grudnia ma gdzieś około dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni Celsjusza. Super i w takich okolicznościach przyrody. Szkoda, że za bardzo nie widać, ale są niesamowite gwiazdy nad, e, nad nami. No coś niebywałego. Myślę, że no nie za bardzo widać to na filmiku. Może zdjęcie pokażę. O! To dzień doberek. Witam serdecznie kolejnego dnia, drugiego dnia na Sokotrze. Plan na dzisiaj jest, żeby się pokręcić po okolicy, zobaczyć taką ładną sadzawkę w górach. Hornhill się nazywa, taka wio- taką wioseczkę rybacką, no i żeby spokojnie, spokojnie ten czas mijał. Noc minęła w miarę okej, szum oceanu, morza e, arabskiego z tej strony uspokajał i poranek jest bardzo sympatyczny. I tutaj mamy kadzidłowca. Słynne drzewo, które jak kojarzycie, e, jak mędrcy odwiedzili Jezusa, przynieśli mu złotą mirrę, kadzidło. To właśnie to jest kadzidłowiec. Nacina się korę albo gałęzie i wypływa taki sok a la żywica. To się suszy, zastyga i koloru jest takiego żółtego, może brązowo-czerwonego i to się upali i daje niesamowity aromat, niesamowity zapach. Tutaj mamy e, kwitnące właśnie drzewo e, butelkowe. E, Adenium, róża pustyni. E, drzewo bardzo ciekawe, e, kwitnie cały rok, nie tylko w lutym, marcu, bo gdzieś informacje można spotkać, że tylko w lutym, marcu to kwitnie. Ciekawe, bo w środku tutaj w pniu ma pusty pień, e, zbiera wodę, no i tak do trzydziestu lat żyje. No jak później się ta kora otwiera, woda wypływa i drzewo po prostu umiera, zamiera. O, tutaj też mamy takie ciekawe drzewo, to jest jatrofa. E, zobaczmy. E, tu wypływa właśnie taka woda, ma właściwości antyseptyczne, więc e, można sobie nałożyć na e, ranę. Proszę bardzo, jak to Wypływa w, w jednym po prostu e, momencie. Można to zebrać i posmarować sobie, jak ktoś ma jakąś ranę. I można się wyleczyć w ten sposób. No i jestem w miejscu, które, z którego rozpoczyna, zaczyna się szlak do tak zwanego Infinity Pool, takiej bardzo fajnej sadzawki. No jest jakieś dwadzieścia minutek się idzie. Ja akurat wybrałem troszeczkę łatwiejszą drogę, dlatego że można tutaj iść od strony wody. No, z półtorej godzinki trzeba było się wspinać, a troszeczkę, żeby było e, łatwiej. A tutaj mamy jakiegoś węża. A nie, jaszczurka to jest taka, jakaś jaszczureczka bardzo fajna. E, no są niby takie niebezpieczne żyjątka na Sokotrze, ale ciężko je spotkać. Mówię o jadowitych. E, lokalny tutaj mi przewodnik mówił, że raczej one nie występują. No idąc właśnie do tego zbiorniczka, to parę słów powiem o tych górach, gdzie jestem, bo we wschodniej części Sokotry są góry łańcuch górski Haczhir. Gdzieś tam można znaleźć na internecie informację, że to są góry pochodzenia wulkanicznego, co nie jest prawdą, dlatego że to są głównie wapienie, a więc jak wapienie, to dawniej archipelag Sokotra, który był częścią Afryki, znajdował się pod wodą. Później w wyniku setek milionów lat woda opadła, no i powstały właśnie góry. Powstały góry i wyspa się oddzieliła. Góry Haczhir to są góry, które mają do tysiąca pięciuset metrów wysokości. Najwyższy szczyt ma tysiąc pięćset trzy, tysiąc pięćset dziewiętnaście, w zależności od tego, jak się na to po prostu spojrzy. No, krajobrazy są, tak jak widzicie, bajeczne. Zaczynają pojawiać się drzewa smoczej krwi. Z tego co wiem, one rosną w trzech częściach Sokotry. Ja będę okazję miał biwakować na Sylwestra w miejscu, gdzie jest ich najwięcej, gdzie jest las smocz-, drzew smoczej krwi. Chodźcie, podejdziemy do jednego z nich i opowiem wam parę ciekawostek. No i mamy tutaj drzewo smoczej krwi, Dracena cinnabari. To jest inne drzewo niż Dracena draco, bo może kojarzycie Dracenę draco z Wysp Kanaryjskich. Cinnabari e, smoczej krwi, dlatego że właśnie kora ma, kora, przepraszam, żywica jest koloru czerwonego i zbierana jest raz w roku. Tutaj możecie zobaczyć właśnie, jak zastyga i kiedy się połączy z wodą, jest koloru czerwonego. Służy do upiększania i takie ma właśnie właściwości. A gdzieś tam można spotkać informację, że niby to jest odpowiednik mumio, czyli takiego dodaje wigoru, ale nie. Nie jest to, nie jest to prawda.
Drzewo smoczej krwi. Tutaj mam gałąź drzewa smoczego. Specjalnie chcę Wam to... Smoczej krwi, przepraszam, nie smoczego, smoczej krwi. Specjalnie chcę Wam pokazać, jak wygląda wnętrze gałęzi i pnia. Czyli zobaczcie, to są takie trociny. Nie ma słoi, a więc przez to nie można stwierdzić, jak stare jest drzewo smoczej krwi. Mówi się, że mają one kilkaset lat. Powstają szkółki, które mają na celu zasadzenie nowych drzew, dlatego że jest ich coraz mniej. Tutaj był taki cyklon w dwa tysiące piętnastym roku, który zniszczył bardzo dużo tych drzew. I żeby zachować dla przyszłe pokolenia to piękno, starają się w jakiś sposób odradzać je. O. Tu możecie zobaczyć, jak wygląda ten spacer, bo to nawet ciężko mówić o trekkingu, ale to jest taki ala spacer w stronę tego Holy Hill. No trochę się idzie rzeczywiście w dół, ale już widać te zbiorniczki. Zbiorniczki, w których można sobie się wykąpać. Tu normalnie płynie rzeka, kiedy są większe opady. Można tutaj sobie się wykąpać i podziwiać piękną stąd panoramę. Jak tu ślicznie. No i pięknie wygląda Morze Arabskie. A niesamowite, co miejsce. A. Tutaj spędzę około pół godziny, czterdzieści pięć minut. Pokąpię się, zobaczę, jaka woda i będę wracał. O, tutaj sprzedają właśnie i kadzidłowce, i też również smoczej krwi, więc można sobie kupić no, za dwa tysiące jemeńskich riali, czyli za dolara. Okej, thank you, thank you. No i tutaj e, jak jedzie się, właśnie już wracam powoli na swoje obozowisko, do swojego obozowiska, tu można zobaczyć takie no, niewielkie muzeum, ale jest jakiś, daje pogląd, z, można zobaczyć, jak dawniej ludzie żyli jeszcze w czasach brytyjskich, bo przecież to należało do tak zwanej tej południowej części Jemenu. Trochę o historii może później powiem. Generalnie tutaj jeszcze jak Brytyjczycy byli do lat siedemdziesiątych, to między innymi właśnie, o, takie też i naczynia teraz nawet są wykorzystywane, to malowane tą, tą żywicą e, smoczego, e, krwi smoczej, tu różnego rodzaju takie zbiorniki. E, mamy właśnie stare zdjęcia sułtana, e, stąd e, taki ubiór, dawniej był łódź, a takie niewielkie, słuchajcie, muzeum, ale daje jakiś pogląd e, na życie tutaj e, w, na Sokotrze, jak dawniej to wyglądało.
O, pod koniec dnia przyjechałem do Irisil, miejscowości i miejsca e, znanego z rybactwa i rybołówstwa, bo mm, Sokot, mieszkańcy Sokotry utrzymują się właśnie z połowów ryb. Zresztą tutaj bezrobocie jest na poziomie pięć procent, w Jemenie to jest czterdzieści procent, ale myślę, że o Jemenie porozmawiam, porozmawiamy, kiedy e, jutro będę chodził i spacerował. O, tu chłopaki są właśnie, wrócili z połowów. O, pokazują mi haczyk. Pokaż haczyki. Where are fish? Fish. No fish today? A, dzisiaj chyba słabe połowy były, więc za bardzo nie ma, za bardzo chyba nic dzisiaj nie e, złapali. A mają rybki jakieś tutaj, zobaczcie. To dzisiejszy połów. Zobaczmy, można zobaczyć. O. O, tu można zobaczyć właśnie takie poszczególne, jak oni to nazywają, magazyny e, do przechowywania sieci, bo głównie łowią za pomocą sieci. Kiedyś pamiętam, jak byłem mały, to oni co robią, to tym samym technikiem, jak widziałem, tak to samą technikiem jak nad jeziorami widziałem, czyli ciągną tak zwany niewód, a więc dwie łodzie się ustawiają, jedna tutaj, druga tutaj i rozciągają siatkę i ciągną to wszystko po prostu do e, brzegu. Albo za pomocą e, tak zwanych e, hmm, lin, o tak jak tutaj widzicie, zarzucają kotwicę i jak na zasadzie jakby pęczków, czyli tutaj są na dole takie haki, na te haki oni się też e, łowią e, ryby. E, nie używają wędek. O, tutaj można zobaczyć, jak naprawiają łódeczkę. Hello, hello. O, czasami niektóre ciekną. Jest, więc trzeba naprawić. No, stukaj, stukaj pan, stukaj. O, kamień, łódź, nóż. Stukaj, stukaj, pracuj, pracuj. <laughs> No i w ten sposób kończy się piękne kolejne dwa dni. Jutro dalsza możliwość eksplorowania tej pięknej wyspy. I jeszcze dotarłem do miejsca, gdzie są pozostałości szkieletu jednego z waleni. Tu przypływają. No, zapomniałem też dodać, że tutaj jest swego rodzaju taka granica między Morzem Arabskim a Oceanem Indyjskim.